Dziureczkę włożyłeś?
Okay. Szanowni Państwo, witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej Sztabu Wyborczego kandydata na prezydenta Pawła Kukiza. Mamy dla Państwa dwie krótkie informacje. Pawła Kukiza nie ma z nami, jest, ma, ma ważne sprawy rodzinne. Po pierwsze, chcielibyśmy zaprzeczyć niektórym doniesieniom medialnym, jakoby Paweł Kukiz wycofał się z tej kampanii. Niestety pojawiły się właściwie w dniu wczorajszym jedna ze stacji, dziennikarz jednej ze stacji powiedział, że Paweł się wycofuje. Dzisiaj to zostało przez część mediów podchwyconych. Prawda jest taka, że Paweł przerwał, przerwał kampanię, odwołał dwa spotkania, żeby być ze swoją rodziną. Dzisiaj kampanię kończymy. Ja w imieniu całego sztabu wyborczego i w imieniu Pawła Kukiza chciałbym podziękować tym tysiącom wolontariuszy, którzy pracowali przy tej kampanii, bo to dzięki Wam zebraliśmy ponad dwieście pięćdziesiąt tysięcy podpisów, to dzięki Wam zebraliśmy ponad pół miliona złotych z darowizn i dzięki Wam udała nam się nasza wspólna kampania na prezydenta Pawła Kukiza. Mamy nadzieję, że w niedzielę tutaj za nami w hali dowiemy się, że Paweł Kukiz jest w drugiej turze. Wierzymy w to bardzo mocno. Sondaże pokazują duże poparcie dla Pawła Kukiza. Że Paweł Kukiz walczy do końca, będzie tutaj w niedzielę, będzie koncert Kukiz i Przyjaciele, będzie wieczór wyborczy od dwudziestej pierwszej na hali za nami. Ja polecam rejestrowanie się na stronie kukiz kropka org właśnie na ten wieczór wyborczy. Jednocześnie chciałbym powiedzieć, że cieszymy się również z tego, że wczorajsze wybory w Wielkiej Brytanii pokazały, że jednomandatowe okręgi wyborcze działają, że to jest system, który daje stabilną większość, to jest system, który pozwala głosować na konkretnych ludzi i to Brytyjczycy wybrali swój rząd i, i, i Wielka Brytania pokazała, że, że wybory można przeprowadzić sprawnie, szybko i wyniki wyborów są znane praktycznie po kilku godzinach. Ja oglądałem wczoraj wieczór wyborczy w internecie, w brytyjskich stacjach. Niektóre okręgi policzyły głosy po jednej godzinie. W Polsce to by było niemożliwe. Polecam też Państwu zapoznać się z procedurami wyborczymi w Wielkiej Brytanii. I chcę powiedzieć jasno, mimo wielu głosów przeciwnych w ostatnim czasie na temat jednomandatowych okręgów wyborczych, ten system się sprawdza, ten system działa i ten system naprawdę jest dla obywateli i system jednomandatowych okręgów wyborczych tworzy odpowiedzialność posła przed wyborcą. Jeśli są jakieś pytania, jeśli jakieś...
Czy już wiadomo, kto wystąpi razem z Pawłem Kukizem w niedzielę?
Yy, podamy informację dziś wieczorem, jutro, jutro rano, jeśli chodzi o, o cały plan na, na wieczór wyborczy.
Jak to się ma do ciszy wyborczej, bo państwa komisja zdaje się drapie się po głowie.
Nie. Znaczy koncert Kukiz i Przyjaciele będzie koncertem, nie będzie tam żadnej agitacji, nie będzie żadnych transparentów. Wieczór wyborczy zaczyna się od dwudziestej pierwszej, od dwudziestej pierwszej zacznie się transmisja. Mamy zresztą relację z Biura Wyborczego z Warszawy dzisiaj, wczoraj, wczoraj Gazeta Wrocławska opublikowała informację, że, że nie ma problemu, koncert można robić. Nie jest to złamanie ciszy wyborczej.
Kto wystąpi?
To tak jak powiedziałem, będą, <laughs> będzie informacja dzisiaj wieczorem, e, jutro, jutro rano na ten temat, dobrze?
No ale jeżeli mówimy o jakimś, nie wiem, wcześniejsza informacja, jaka do nas doszła, była taka, że nawet około sześćset osób zadeklarowało, że chętnie.
Dzisiaj tysiąc czterysta już jest.
Mhm. Więc o takich najważniejszych jakby nazwiskach.
Mhm. Znaczy, chcielibyśmy, żeby odbył się koncert Kukiz i, i Przyjaciele. On jest oczywiście uzależniony od sytuacji rodzinnej Pawła. Czy on się odbędzie na dzisiaj? Nie wiem. Chcielibyśmy, żeby on się odbył po, po dwudziestej pierwszej trzydzieści. Ale tak naprawdę zespoły, które będą, będą na pewno Złe Psy, tak? To już mogę potwierdzić oficjalnie. Ale wieczorem, wieczorem najpóźniej jutro rano podamy informację o zespołach.
No, no.
Y, Czy, czy będą poety, y, czy piosenki z najnowszej płyty Pawła
Zrobiłeś? Tak?
Nie wiem, nie wiem, to naprawdę zobaczymy na miejscu, co będzie grane.
Kukiza, y, czyli
O, super.
Zobaczymy na miejscu.
Po prostu też zrobiłem na oddzielnym
Fajnie. Tak? Dobra, bardzo dziękuję.
Co?
Dziękuję.
Ja mam prośbę wizytówkową, proszę się przedstawić jeszcze, macie już.
Patryk Hałaczkiewicz, szef sztabu wyborczego.
Dobra. Proszę.